Szanowni Państwo, trzeci dzień targów AgroShow na podpoznańskich Bednarach. Fantastyczne miejsce, fantastyczni ludzie, fantastyczni rolnicy. Agropolska po raz pierwszy pokazuje swoją pełną gamę traktorów. Landini, McCormick, piętnaście maszyn, z tego dziewięć to absolutne nowości. Wszystkie traktory spełniają normy Stage pięć. Dzisiaj pokazujemy Państwu tutaj, statycznie. W ciągu najbliższych dni zaprosimy Państwa na fantastyczne pokazy. Będziemy mogli zrobić to, czego nie zrobili inni. Będziemy mogli pokazać to, czego nie mają inni. Będziemy mogli zrobić wszystko, żebyście Państwo podjęli fantastyczną decyzję dotyczącą zakupu naszych traktorów. Dziękujemy, że Państwo byliście z nami. Dziękujemy, że pokazaliście, jak bardzo cieszą Was te nasze traktory. Dziękuję Panu Henrykowi z Podwarki, który opowiedział nam o swoim dziewiętnastoletnim Landini, o maszynie, która cały czas fantastycznie pracuje. Dziękuję Panu Krzysztofowi, który pokazał nam dwadzieścia jeden tysięcy godzin przebiegu w swoim McCormicku. Odwiedzimy Pana, będziemy chcieli zobaczyć, jak ten traktor dzisiaj wygląda, jak się sprawuje. Dziękujemy jeszcze raz. Naprawdę targi po tylu miesiącach nieobecności mogły pokazać się w najlepszej krasie. Było fantastycznie, dziękujemy za wszystko jeszcze raz. Wszystkiego dobrego Państwu życzę.